Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie już w lipcu, słuchajcie. Mamy 1 lipca, ja jestem najprawdopodobniej właśnie we Wrocławiu, kiedy Wy to oglądacie oczywiście, na zlocie wrocławskim Kwiatu Dolnośląskiego. Jak Wy to oglądacie, to powinnam być na jakichś porannych warsztatach u nie wiem kogo, nie pamiętam. <laughs> A my sobie zrobimy, słuchajcie, tygodniówkę na ten piękny tydzień zlotowy. To będzie ostatnia tygodniówka czerwca. Ja tu sobie dorzucę te 2 dni po prostu, które mi tam zabrakną. W sensie nie będę doklejała naklejek, bo nie mam jeszcze tych naklejek, więc jak już będę miała naklejki z goździkowe, to sobie te tam dni miesiąca, dni tygodnia dokleję. A póki co, słuchajcie, dziubiemy. To będzie kolejna bardzo, bardzo, bardzo prosta tygodniówka, bo jak już Wam mówiłam, u mnie tegoroczne tygodniówki są bardzo, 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 bardzo proste. Były boksiki w zeszłym tygodniu, to teraz sobie zrobimy znowu ten tutaj, o. I zrobimy sobie z lewej strony zadania, z prawej strony zrobimy sobie dni tygodnia. Tu sobie damy kalendarz, żeby było, wiecie, różnorodnie. Żeby było różnorodnie. I zaznaczamy sobie ostatni tydzień czerwca. Zleciał ten czerwiec, nie wiadomo gdzie i kiedy, słuchajcie. Kogo widzę w ogóle na zlocie, z kim się widzę? Znaczy ja już wiem, z kim się widzę, ale możecie napisać, kto tam był, kogo się udało spotkać, kto dorwał atyciaka. Mam nadzieję, że maraton atyciakowy się udał i atyciaki jakieś w ogóle powstały, bo to wiecie, nigdy nic nie wiadomo. Ale plan był taki, żeby maraton atyciakowy był przed Wrocławiem również, więc mam nadzieję, że się udało atyciaczki stworzyć. Powiem Wam, że na Wrocław już się totalnie nie mogę doczekać po prostu. Jaram się nieustannie po prostu. Ciekawa jestem, czy będzie znowu tak strasznie, strasznie gorąco, jak w zeszłym roku. Może w tym roku pogoda trochę będzie lepsza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, bo w zeszłym roku to był taki ukrop po prostu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znaczy wiecie, no z jednej strony mega fajnie, że było tak ciepło, ale z drugiej strony tam w środku raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pamiętam, że pierwszego dnia to ja po prostu tak płynęłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Strasznie gorąco. Ciekawa jestem właśnie, jak w tym roku będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam nadzieję, że jednak trochę lepiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, 2, 3, 4, 5. Dobrze by było, jakby nie było aż tak strasznie gorąco. Bo to wiecie, idzie się roztopić po prostu. Dobra, to sobie od razu podzieliamy. Teraz sobie tutaj wybierzemy, o może tutaj sobie witrażyk zrobimy. Dobra, zrobimy witrażyk. Mieści się? Mieści się. Te witraże wyszły obłędne po prostu. Ale będę kombinować z witrażami, żeby do różnych kwiatków były te witraże, bo po prostu taki sztos. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela i one są fajne też na ateciaki, nie? Zadanka. Śmieszek. Śmieszek musi być. Śmieszek musi być, koniecznie. Dobra. I tak, bez niedzieli. Poniedziałek, w sensie bez weekendu. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i sobotę, niedzielę dokleję sobie, jak już będę miała dni tygodnia, dni miesiąca, wiecie, no z następnego zestawu. No bo wiadomo, że jeszcze go w tym momencie nie mam. Wiadomka, nie? 27, 28, 29 i 30. Dobra. I dni. Poniedziałek. Pewnie macie dosyć tych tygodniówek, co? <laughs> Wszystkie takie same, ile można, nie? Ile można. Ale wiecie, możecie mi dać znać, czy w ogóle chcecie, żeby nagrywać te tygodniówki, no bo może jak one są rzeczywiście aż tak do siebie podobne, to może bez sensu, żeby je nagrywać. Może ja sobie daruję nagrywanie tych tygodniówek, po prostu będę sobie, wiecie, sama dziubać je. No ale z drugiej strony, skoro i takie dziubam, to równie dobrze mogę wam wyrzucić, jakie dziubam, bo może zawsze ktoś tam sobie ze mną spędzi chwilę czasu. No nie wiem, nie wiem. Możecie napisać, co sądzicie w ogóle na ten temat, bo jak widzicie, moje tygodniówki są ostatnio wybitnie proste, po prostu wybitnie proste. I na razie się nie zapowiada, żeby to się miało jakoś, wiecie, zmieniać, nie? I co zrobić, no. Dobra, tu sobie damy papira i już nauczona doświadczeniem najpierw odklejam, potem odcinam.
Tylko wiecie, takimi nożyczkami, których wam nie szkoda, nie? No bo to jednak klej. W sensie ja na przykład moimi teamami bym tego nie zrobiła, bo byłoby mi szkoda teamów. Więc ja mam takie nożyczki od zadań specjalnych, których właśnie używam do takich właśnie, o. A, tą dziewuszkę chciałam sobie wykorzystać, to dajmy ją tutaj może. O. Zacna. Zacna dziewuszka. Tak, i tu mam takie małe jeszcze dziubeczki. No bym sobie te dziubeczki tutaj powdziubiała. O. No ślicznie. Tu bym sobie coś dała jeszcze. Co ja bym sobie tu dała? Co ja bym sobie tu dała? A może te bym sobie dała, takie kawajowe bardziej. Mhm. Tutaj nie zapominajki z oczami w ogóle, zobaczcie. Nie wiem, czy to widać. Ale one mają oczy. O, jest creepy. O, jest creepy. Chciałyście coś creepy zobaczyć, to już widzicie. <laughs> Oj, to bym sobie tego słodziaczka dała, takiego małego babyka. O. O. Super. Super bajerancko. Dobra, i tu będą jeszcze doklejone. Bo tak mi goło, nie? Ale muszę pamiętać, że tu będą jeszcze doklejone rzeczy. Plus będą jeszcze kropeczki. Więc możemy powoli, powoli finiszować. Ewentualnie jeszcze tych motylków bym sobie tutaj wykorzystała do końca. O, tu bym sobie dała motylka. No bo wiadomo, motylki to jest, wiecie, motylki to się wszędzie trafią. Wszędzie pasują po prostu. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że motylki po prostu pasują wszędzie. O, tu sobie damy motylka. No, kropeczki i finito. Jestem ekspres wieczorny po prostu. Ekspres wieczorny. Piękny, piękniuśki. Piękniuśki, piękniuśki. No, ale z Wrocławia to już myślę, że na pewno nagrywam vloga. Bo z tych moich takich wyjazdów małych, co były w ostatnich weekendach, to nie wiem, jak to tam będzie, ale z Wrocławia na pewno będę nagrywać, no bo to jednak duży zlot. To fajnie by było mieć pamiątkę, chociaż z dziewczynami też fajnie by było mieć pamiątkę. No muszę pomyśleć, czy nagrywać.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dylematy, nie? Jakie to są dylematy. Mi się w ogóle bardzo przyjemnie montuje te vlogi. Kiedyś tego nie lubiłam, ale tak pod muzyczkę, tak wiecie, fajnie. Później mogę sobie co jakiś czas, wiecie, odpalić takiego vlogaska i mam takie, o, jak fajnie. I oglądam, rzeczywiście sama oglądam nawet sobie te filmy. No dobra, zobaczcie. Ostatnia tygodniówka czerwca, finito. Poszło po prostu ekspresikiem. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam tymi tygodniówkami. Następne będą inne, będą na pewno goździkowe. Nie wiem, czy układ będzie inny, czy taki sam. To wyjdzie w praniu, że tak powiem. Ale tak jak mówię, napiszcie, która Wam się podoba najbardziej, chociaż no one są do siebie tak podobne, że ciężko jest, wydaje mi się, wybrać jedną ulubioną. Ja gdybym musiała którąś wybrać, to wybrałabym chyba tą ostatnią z tą dziewuszką, albo tą pierwszą ze zwierzaczkami. No, myślę, że one są u mnie ex aequo, że tak powiem. Ta właśnie i ta. W ogóle ten układ bardzo mi się podoba, bardziej niż ten układ. No ale nie chcę Was męczyć cały miesiąc tym samym dokładnie układem, więc chociaż na zmianę, nie? Może na przyszły miesiąc uda mi się wymyślić coś innego, zobaczymy. Na razie to mi się świetnie sprawdza, więc tego jeszcze w czerwcu będę się trzymać. Może w lipcu coś wymyślimy innego, zobaczymy. Jak macie jakiś swój ulubiony układ, to możecie mi podsyłać. Może się zainspiruję. No, to co? Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia następnym razem. Pa, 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 pa.